28 stycznia 2024, niedziela, analiza weekendowa spółek z indeksu WIG20. Tu oczywiście rozpoczynamy od indeksu Allegro, który znowu w tym tygodniu niewiele nam tutaj jak gdyby zmienia <clears throat> ten całkowity obraz, bo z jednej strony możemy mówić o jakiejś trójce wzrostowej na wykresie tygodniowym, ale z drugiej strony nie mamy żadnego innego zejścia jak też trójką, która nie wybija tego dołka. Teraz mamy tutaj coś w rodzaju takiego układu przenikania. Mówię coś w rodzaju układu przenikania, no bo żaden tu trend spadkowy nie miał miejsca, więc trudno mówić o takiej formacji, ale układ taki można tu nazwać. <coughs> Przepraszam, też resztki tego kaszlu, który mnie męczy już od 2 tygodni niemal. No i ten tydzień jak gdyby wpisuje się w taką konsolidację, no i myślę, że tutaj znowu wyznacznik jest prosty w tej wersji tygodniowej, to znaczy się, no wybicie tego tutaj całego układu tych czterech ostatnich świec w cenach zamknięcia. No wybijamy górą, powinniśmy atakować 38, dalej 39, być może nawet w kierunku 45. Wybijamy tutaj dołek, no raczej należałoby się spodziewać ataku na 28, wybicie i spadku dalej. Nic dodać, nic ująć. Patrząc teraz na wykres cenowy, wykres w ujęciu dziennym, no też z jednej strony mamy trójkę spadkową, która nam tutaj nie wybija ostatniego dołka, czyli jest jak gdyby korektą tego tutaj swingu wzrostowego. Z drugiej strony mamy wyjście do góry, które zatrzymuje się na strefie overbalansu. Jesteśmy w takiej konsolidacji. No i tutaj no wydaje się rzeczą taką dla mnie naturalną, że patrząc teraz w tych krótkich jeszcze dystansach, krótszych takich dystansach, no to jeżeli rynek zdołałby nam tu wybić ten poziom tego szczytu, no to powinniśmy brać pod uwagę, że powinien też atakować ponownie 33, ba iść dalej na 34, 35, po prostu iść w górę, z racji tego, że po tym znowu wzroście też tu mamy trójkę, która nie wybija dołka. Natomiast jeżeli dojdzie tutaj do wybicia tego, no to tak jak mówię, no to idziemy w kierunku tych większych, większych spadków. Kolejna spółka to Dino. Na Dino w tym tygodniu utworzył nam się taki wyraźna, wyraźna świeca, taka prowzrostowa, czyli jest ten dolny cień, jest wyraźny dolny korpus, no ale to wszystko raczej wpisuje się na ten moment w układ korekty tego całego tutaj spadku. I patrząc teraz na wykres dzienny Dino, no to tak jak mówiłem, no z jednej strony, tak jak tydzień temu mówiłem, no nie wiem, czy tu się tworzy czwarta pędząca, czy jednak mamy tutaj do czynienia już z pełnym impulsem, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. No i teraz jest co najmniej potrzebna korekta. Skoro ta korekta po tym spadku, po tej piątce doszła tu w okolice tych tutaj, nazwijmy, tych stref oporu, no to też należałoby się spodziewać, że gdzieś tutaj dojdziemy w tym ruchu wzrostowym, czyli te okolice powiedzmy 450, ale no na razie zakładamy, że jest to mimo wszystko tylko ruch korekcyjny po pierwszym impulsie spadkowym, w tym takim krótszym wydaniu, natomiast w tym dużym mieliśmy tutaj falę A, mieliśmy falę B i to jest pierwszy impuls no, fali, nazwijmy to C, tak? Czyli przed nami tutaj na ten moment wydaje mi się, że po prostu no, znacznie, znacznie większe spadki, aczkolwiek w najbliższym czasie jakiegoś wzrostu można się spodziewać. Kolejny KGHM, no i znowu dojście do strefy, mamy teraz układ objęcia hossy, czyli walka o tej linii jeszcze nie jest przegrana, można tak powiedzieć, ale to co najważniejsze, znowu jesteśmy w konsolidacji, dajmy sobie powiedzieć, no znowu teraz ktoś szybki, bardziej taki spekulacyjny, jest odbicie od strefy do górnej strefy, można grać. Natomiast w dłuższym terminie, no moim zdaniem tu jest kwestia tego, którą granicę wybijemy, dolną czy górną. No i dopóki to się nie zadzieje, dopóty trudno jest tutaj coś jednoznacznie wskazać i powiedzieć. Patrząc na wykres dzienny, no znowu mamy spadek, który nie wybija nam tutaj ostatniego potwierdzonego dołka, znaczy się tego dołka, o, tak bym to powiedział. Czyli jak gdyby to może być układem korekcyjnym, gdzie mamy A, B i tutaj C w postaci piątki, ale tu może być cała piątka spadkowa. No, wydaje się, że w tej chwili rynek powinien mimo wszystko zaatakować tą strefę, po przejściu tej strefy powinien dojść tutaj w rejony co najmniej 123-124 zł. A być może to się rozpoczyna ruch, który no, mimo wszystko chce wybić tutaj te szczyty. I tak jak mówię, dopóki jesteśmy w tej konsolidacji, no to tutaj naprawdę może się zadziać niemalże wszystko. Kolejna spółka to bank PKO, no i tutaj nie ma co mówić, mamy takie no spadkowa i zobaczmy otwarcie, biała świeca, można, to nie jest ta formacja, o której ktoś może myśleć, no bo to no nie ten kształt tej świecy białej jest zbyt mała, ale no też raczej wydźwięk taki, nazwijmy to pozytywny dla posiadaczy akcji w tym ujęciu tygodniowym, czyli po trójce spadkowej, jak gdyby układ do dalszego wzrostu. Tutaj przypomnę, patrząc tylko na wykres dzienny, tu mieliśmy ten długi cień, a więc można też powiedzieć, że to po fali pierwszej, fala trzecia, tutaj fala czwarta i teraz jeszcze fala piąta. Patrząc teraz na wykres dzienny PKO, no to tu też widzimy zejście, na razie jest korekcyjną trójką. Gwiazda poranna, która zostaje potwierdzona, jest już naruszony, może nie wybity, naruszony ostatni potwierdzony szczyt. No, spadek trójką, no powinniśmy iść na nowe szczyty i no i nie ma co tutaj dyskutować, to jest podstawowy scenariusz, a dopiero jeżeli coś tu by się mocniej zmieniło, no to wtedy można mówić o jakichś zmianach i innych scenariuszach. PKN Orlen.
Znowu dojście do poziomu poprzedniego dołka, tego po tym mocnym spadku, jaki miał tam wówczas miejsce, utworzenie harami. W dłuższej perspektywie pamiętajmy, jesteśmy po wzroście wybijającym, mamy trójkę spadkową, mamy teraz tutaj coś w rodzaju impulsu, trójka, znowu swing wychodzi na nowy szczyt, mamy trójkę niewybijającą dołka, czyli tu jak gdyby się nam taka delikatna tendencja wzrostowa robiła, więc tutaj siłą rzeczy rynek mógłby wybijać i ten szczyt, ale tu znowu mamy, tu znowu niższy, tu jest pewnego rodzaju męcząca konsolidacja w tym średnim i długim terminie i naprawdę no, ciężko jest według mnie jednoznacznie powiedzieć, przewaga jak gdyby stoi po chęci pójścia ruchu w górę. I co najmniej tutaj ataku tych poziomu 70, okolic 70 zł. Tak tutaj wynika, no, chociażby z racji tego, że mamy coraz wyższe szczyty, coraz wyższe dołki, tak? Tu też mamy to wyjście nad ostatni potwierdzony szczyt, zejście trójką. Tu mamy ruch, który wychodzi nam nad ostatni potwierdzony szczyt, zejście niewybijające tego dołka. No więc to są elementy, które wskazują, że tu powinno być potwierdzenie tego układu inside baru, wyjściem, wybiciem w górę w cenach zamknięcia i rynek powinien kontynuować ten wzrost, próbując tutaj atakować nam te poziomy, tak jak mówiłem, tych około 70-72 zł. Patrząc teraz na wykres dzienny, no to tutaj ten silny spadek, o którym już wtedy mówiłem, że doszedł do strefy na koronę w rejon 61, jako kończąc, znaczy nie definitywnie, ale mieć szansę, możliwość kończenia korekty. Natomiast to, co jest dla mnie elementem tutaj teraz dokładniejszym, no to zobaczmy. Mamy tu podejście trójką i zejście mimo wszystko delikatnie naruszające ten dołek, a więc można powiedzieć, że po tym dużym swingu mamy A, B i C, czyli 3, 3 i 5, korekta. Teraz rynek zatrzymał się tutaj, tworząc inside bara, tak, takie harami, no i następuje teraz właściwie w piątek takie definitywne potwierdzenie tego. Teraz tutaj idąc dalej tym tokiem mamy pierwszą, mamy drugą pędzącą, powinno nastąpić po nowym tygodniu przyspieszenie. I tu się wszystko okaże, bo to, co powiedziałem, że A, B, C to jest takie moje wrażenie, że tak to wygląda, no może się okazać, no niestety zgubnym, ponieważ możemy mieć do czynienia tutaj z jakimś układem, że mamy już mimo wszystko pierwszą piątkę w trójkącie, drugą tutaj falę B jako trójkę, teraz pierwszy swing. No i tutaj moim zdaniem znowu wszystko się powinno rozstrzygnąć. Jeżeli rynek Zatrzyma nam się tutaj na tej strefie, bądź na strefie nieco wyżej na koronę 63, zawróci, da sygnały sprzedażowe, no to będziemy to traktowali, że po pierwszej piątce korekta i tu w większej fali pierwsza piątka, korekta i rozpoczniemy bardziej mocne uderzenie w dół. Natomiast jeżeli tak by miało zadziałać to w dłuższej perspektywie, że mamy tutaj jak gdyby układ na wzrosty, no to tak naprawdę no to albo teraz ryzykujemy, albo czekamy na wybicie tego szczytu i po korekcie wchodzimy. No to się zawsze wiąże coś z czymś. Dla mnie też jest tak jak KGHM, no jest teraz to zawirowanie, są pewne elementy świadczące wyjście nad ostatni szczyt, powrót, korekta, która nie wybija dołka. Znowu wyjście nad ostatni szczyt, powrót, korekta, która nie wybija dołka. I teraz jeżeli uznać, że to jest A, B, C, no to cała korekta nie wybija dołka, powinien teraz iść ruch na nowe szczyty. Tutaj, tak? I szykuje nam się tutaj jakieś teraz mocniejsze według mnie uderzenie właśnie przez tą taką ala korektę tutaj pędzącą. A czy tak będzie? No jak są konsolidacje takie, to zawsze mogą się różne rzeczy inne zadziać, których się nie spodziewamy. PKO BP. Tu nieco gorzej to wygląda niż PKO SA, można powiedzieć, ale widzimy tą masę tych dolnych cieni, no więc też jak gdyby jesteśmy na razie w takim ruchu, który należałoby odczytywać jako korektę w tym trendzie wzrostowym. Patrząc na wykres dzienny, no to też mamy zejście tutaj do jakiegoś tego mniejszego overbalansu w trójką, a wyjście teraz do góry wybijające ostatni potwierdzony szczyt, nie ten szczyt największej korekty, ale tu ostatni potwierdzony szczyt, zejście, które do strefy na koronę, nie wybijające dołka, no i rynek w czwartek na wyraźnie też większym, że tak powiem, obrocie tutaj, ale nie skokowo, bym powiedział, no może ktoś by chciał powiedzieć skokowo, ale tu widzimy od tych obrotów, to nie są skokowo większe obroty, po prostu jest to uderzenie, czyli jak gdyby dla mnie tutaj obrót wspiera ten wzrost, domknięcie luki, no i najprawdopodobniej po trójce spadkowej mamy pierwszą, drugą i teraz przyszła pora na tą taką trzecią, która powinna być dynamiczna i w krótkim czasie pokonać ten szczyt, ten szczyt i ten szczyt. Tak to widzę na ten moment. Czy rynek zmieni? No tutaj jest ten problem, że jeżeli nawet nam zmieni coś, tutaj wybije nam te dołki, no to będzie oczywiście pewien sygnał sprzedażowy, no ale pamiętajmy zawsze jeszcze tu jest niższy poziom tego zakresu tej takiej korekty, do której zszedł na przykład PKO SA. No i na koniec nam zostało PZU. No i tu na PZU też jesteśmy jak gdyby w układzie takim, który <coughs> przepraszam, na ten moment przypomina nam bardziej taki ruch korekcyjny, mimo wszystko patrząc na ten trend wzrostowy.
Dojście w okolicy tego dolnego ograniczenia kanału, dolne cienie. Nie ma na razie jakiegoś definitywnego zakończenia tego spadku, ale no na ten moment ten ruch spadkowy jest taki jakby korekcyjny. No gorzej by było, jakby przyszła taka wyraźna czarna świeca, która wybiłaby to minimum. No to by się wtedy sytuacja zmieniła, ale na ten moment tak jest, jak to widzimy. No i teraz jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, to też podobne. Układ tworzący taką ala korektę pędzącą, 1 do 1, tutaj mówię o tych dwóch korektach połączonych, przedzielonych tą trójką. Tutaj rynek daje nam w postaci cieni dolnych wyjście nad ostatni potwierdzony szczyt, takie naruszenie, ale mimo wszystko zejście trójką, która nie wybija dołka, no i teraz w piątek próba już pójścia w górę. No jeżeli dostaniemy wybicie tego poziomu, no to mamy moim zdaniem potwierdzenie sygnału wzrostowego i powinniśmy atakować poszczególne poziomy. Ten i właściwie potem no ten szczytowy i iść na nowy szczyt. No z racji chociażby tutaj tego układu korekty pędzącej, no powinniśmy iść na nowy szczyt. Tak to na ten moment wygląda i też nie ma jak gdyby wskazań, że coś tutaj grozi jakimiś spadkami. No tak widzę ten rynki, tak widzę spółki i to jest wszystko, co mogę, że tak powiem, powiedzieć. A więc do usłyszenia za tydzień, a do przeczytania pewno w tygodniu coś tam będziemy pisali.